Dzień dobry. Chciałam dzisiaj porozmawiać o tym, jak można bardziej zaakceptować siebie. Do tego zrobimy karty wyboru. Karta 1, 2, 3 lub 4. Wybierz jakąś kartę, a ja trochę poopowiadam, o co w tym chodzi. Kochani, od dziecka jesteśmy uczeni, że inni są lepsi od nas, że trzeba się dzielić, że myślenie o tym, że ja jestem coś wart, to jest niedobre. A później dziwimy się, że nie potrafimy kochać siebie, nie potrafimy kochać innych. Żeby móc naprawdę pokochać siebie, żeby móc naprawdę pokochać innych i dać się kochać, umieć przyjąć miłość, trzeba najpierw pokochać siebie. Dlatego wybierz jedną kartę i zobacz, co zrobić, aby bardziej pokochać siebie. Karta numer 1. Karta numer 1 mówi: zbieraj miód. Kochani, chodzi o to, żeby umieć powiedzieć, kiedy ktoś popełni błąd, kiedy ja popełnię błąd, bo to jest ważne. Umieć przyznać się, nie rozdrapywać tego, ale po prostu popatrzeć na to, że no tak, popełniłam błąd, popełniłem błąd, co mam z tym zrobić? Zastanowić się, ale nie, mówię, nie rozdrapywać tego, nie nosić tego cały czas ze sobą. Umieć pokazać, no dobrze, coś się stało, ktoś popełnił błąd, czy ja, ale każdy ma prawo do błędów. Każdy ma prawo czegoś nie zrozumieć, coś zrobić właśnie z błędem i ważne jest, abyśmy później potrafili przejść nad tym, oczywiście po przeanalizowaniu, ale dać sobie czas na to, żeby wybaczyć sobie, a wybaczyć nie znaczy zaakceptować. I zarówno te błędy, które ktoś popełnił w stosunku do nas, jak i te błędy, które myśmy komuś wyrządzili. Ale to nie znaczy, że trzeba je akceptować, że trzeba to przyjąć i hołubić. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu zobaczyć, przeanalizować, właśnie przeanalizować, w jaki sposób postępować, aby więcej takich błędów nie popełniać. Pójść do przodu, mieć w pamięci, co się wydarzyło i starać się nie popełniać więcej takich błędów. Karta numer 2. Stań się alchemikiem. Kochani, i tutaj ta karta mówi, postaraj się, aby twoje życie było urozmaicone. Taka nutka, tak jak do potrawy należy dodać szczyptę soli, nawet do ciasta, to podkreśla smak. Tak w życiu postaraj się, aby twoje życie było z jakąś nutką smaku. Jeśli tylko chodzisz do pracy, do sklepu, tak praca, dom, sklep i w kółko to samo, to zaczyna być nudne. Zrób czasami coś, co nie jest w twoim stylu, co jest troszkę inne, a zobaczysz, że Spodoba Ci się to. Może nie za pierwszym razem, bo czasami jesteśmy osobami, które bardzo lubią rutynę. Jestem koziorożcem i właśnie ja bardzo kiedyś lubiłam rutynę, takie poukładanie wszystkiego w kosteczkę, bo ja muszę wiedzieć, muszę mieć kontrolę. Puśćmy czasami tą kontrolę i zobaczmy, co się wydarzy. Zobaczmy, dajmy sobie troszkę tego smaku. Nie za dużo, bo na początek jakiś drobiazg. Jeśli ubierasz się w jakiś, powiedzmy, biała koszula, czarna spódnica, bo pracujesz w biurze, załóż do tego jakąś jaskrawą apaszkę. Kup pierścionek czy kolczyki, które nie są w Twoim stylu, ale są intrygujące. Ktoś je zauważy. I nie bój się przyjąć tego, że ktoś zwróci na nie uwagę. Karta numer 3. Co tutaj mamy? Tutaj jest solution. Create Intentional Solutions. Stwórz zamierzoną samotność. Stworzyć zamierzoną samotność. Często, pomimo że żyjemy wśród wielu ludzi, czujemy się samotni, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, abyśmy umieli pobyć ze sobą, z samym sobą kilka minut, później może pół godzinki, bo w tej chwili żyjemy w czasie, kiedy wszyscy pędzimy, wszystko jest na łapu capu, takie aby do przodu, aby do przodu. Nie można się zatrzymać, bo wyścig szczurów pędzi nas na złamanie karku. Znajdź chwilę dla siebie, aby wziąć kubek herbaty, kawy. Jest taka fajna przypowieść, gdzie wnuczka przyjeżdża do babci załamana, bo w życiu coś jej się tragicznego wydarzyło.
Babcia sadza ją na fotelu i przynosi kubek kakao i jej ulubiony dżem. Wnuczka taka zdziwiona mówi: babciu, i to ma mi pomóc? Na co babcia odpowiada: kochana wnuczko, pamiętasz, jak byłaś mała i coś ci się przydarzyło? Przychodziłaś, a ja dawałam ci właśnie ten kubek kakao i dżem. Ten twój ulubiony, który zawsze ci tak bardzo smakował. Może i tym razem pomoże. I wnusia od razu się uśmiechnęła. Przypomniała sobie te fajne czasy z czasów dzieciństwa. Nie o ten słoik dżemu chodzi tak naprawdę, ale o coś, co jest tylko nasze, co mamy takiego, co w momencie, kiedy coś nam się sypie, jesteśmy obolali, to możemy sobie przypomnieć jakąś sytuację, ulubioną poduszkę, w którą się można wtulić i pobyć sam ze sobą, sama ze sobą, aby wypłakać się, może wykrzyczeć i umieć właśnie być sama ze sobą. Bo kiedy umiemy być sami ze sobą, to również łatwiej nam przyjdzie być na dłuższy czas z kimś innym. A to też jest bardzo ważne. I karta numer 4. Kto wybrał kartę numer 4? To jest zrób nowy początek. Rozpocznij nowy początek. Często właśnie boimy się nowego, nowej pracy, nowej szkoły, nowego mieszkania, więc wolimy zostać w miejscu, gdzie coś nam bardzo przeszkadza. Jesteśmy czymś sfrustrowani, tak jak w pracy. Głupi szef, narzekamy na niego, ale kurczowo się tego trzymamy, bo to znamy. Boimy się pójść gdzieś dalej, no bo czy jestem tego warta, wart? Czy w innej pracy poradzę sobie?
A może właśnie w tej nowej pracy ktoś cię doceni, ktoś cię zauważy, ale jeśli nie spróbujesz, to się nigdy nie dowiesz. I ta karta podpowiada, zastanów się, ułóż sobie plan, bo ja nie mówię, że na wariackich papierach rzucać pracę, wyprowadzać się nie mając nowego mieszkania. Nie, ułóż sobie plan, zastanów się, co należy zmienić w swoim życiu, aby łatwiej było nam przez nie iść. Teraz jest dość fajny, no może nie w tym momencie, w najbliższych dwóch, bodajże do połowy maja jest ruch wsteczny Merkurego, więc nie podpisujmy na razie żadnych umów, nie kupujmy sprzętów nowych, bo to nie jest dobry czas, ale teraz jest dobry czas właśnie na zaplanowanie nowego i później po tym, jak Merkury znowu ruszy do przodu, podpisywanie umów, zmiany w pracy, zaczęcie może nowej działalności na własny rachunek, bo dopiero przeszliśmy w tym tygodniu, w poniedziałek był nów z zaćmieniem słońca. To zaćmienie słońca będzie jeszcze na nas oddziaływać przez jakieś pół roku. I to jest właśnie wspaniały czas na to, aby uruchomić nowe projekty, zasiać coś, co gdzieś tam nam w duszy gra, ale nie do końca mamy odwagę to zrobić. Więc spróbujmy. Ta karta Nowe Początki właśnie mówi o tym, aby pomyśleć i odważyć się, a zobaczycie, że warto. Może te pierwsze kroki w tym nowym będą trudniejsze, ale później powoli się rozkręcimy. Nawet jest taka piosenka, najtrudniejszy pierwszy krok, zanim innych zrobisz 100. No właśnie, zróbmy 100 kroków i nie bójmy się.
Będę co jakiś czas robić kolejne filmiki z tymi kartami. To są piękne karty. Karty Pokochaj siebie, kim jesteś. Pokochaj siebie, kim jesteś. Nieważne, czy masz lat 20, 30, może 60, a patrzysz w lustro i tak myślisz, no inni są fajniejsi, a ja taka stara, taki stary, a tu siwe włosy, a koleżanka to se pomalowała włosy na lepszy kolor, coś tam. Nie. Z tymi kartami krok po kroku będziemy się uczyć, jak pokochać siebie takim, jakim jestem, jaką jestem. Bo kochając siebie, będziemy kochać wszystkich dookoła z łatwością. Dziękuję ślicznie za udział w tym i do zobaczenia w kolejnym filmiku.